Awenta Pro. Poznaj nasze niezawodne oraz szczelne skrzynki rozprężne od Awenta Pro. Stworzone z polietylenu z dodatkiem antystatycznym oraz NANOSILVER. Profesjonalne uchwyty montażowe z regulacją wysokości. Możliwość doboru króćcy dwa razy siedemdziesiąt pięć milimetrów bądź trzy razy siedemdziesiąt pięć milimetrów. Króćce przyłączeniowe sto dwadzieścia pięć milimetrów. Ultralekka konstrukcja. Zastosowanie w miejscach o zawężonej powierzchni. Możliwość wyboru wersji pionowej lub poziomej. Oraz trzydzieści lat gwarancji. Awenta Pro.